Jeżeli śledzicie makijaże od 2015 pewnie roku, czyli tak jak ja, to na pewno kojarzycie dramę Anastasia Beverly Hills Subculture. Paleta, której nikt nie umiał użyć, więc wszyscy kleli, że jest beznadziejna. To była po prostu pierwsza paleta, która miała w sobie coś bardziej z pigmentów prasowanych. No i nikt tego nie umiał użyć, więc płakali. Ale ja Wam dzisiaj pokażę, jak pracować z pigmentami prasowanymi i cieniami bardzo napigmentowanymi, żeby było coś pięknego, a nie jakiś dramat. <laughs> Pierwsze pigmenty prasowane były troszeczkę, no, gorsze niż są teraz oczywiście, ale gorzej wyglądają, jak je chcemy pomalować na szybko. Zazwyczaj. Jakby okej, pomalujemy się nimi, ale cienie według mnie często są w tym lepsze. Nie wszystkie, no ale często. Dzisiaj sobie użyjemy palety, która ma część pigmentów prasowanych, część cieni do powiek, no i pokażę Wam, jak się z takimi trudniejszymi cieniami pracuje. Mamy tutaj przepiękną paletę Coalescence od Bella Beaute Bar we współpracy z Nupur Makeup. W tym momencie na moich powiekach mam już moją ulubioną bazę pod cienie, czyli MAC Paint Pot w kolorze Sink to a Whisper. Jest to kompletnie biała baza, ale no, jest to dobry kolor pod wszelkie kolorowe makijaże, nawet jeśli macie bardzo ciemną cerę. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, czemu baza, a nie korektor, to mam o tym cały film. Zapraszam do tego filmu w playliście kurs makijażu tutaj na TikToku za darmo. <laughs> I o co tutaj chodzi? Czemu baza, nie korektor? W szczególności z pigmentami prasowanymi. Ponieważ nie trzeba bazy pudrować. Są to dupne bazy, ale dobrej bazy nie pudrujemy. I cień jest pierwszą rzeczą, która dotyka nam tej powieki, więc łatwiej go zagruntować, przyczepić, wybić ten pigment. Drugą najważniejszą rzeczą tutaj będą pędzle. Gdy wchodzimy w pierwsze odcienie, to musimy mieć dosyć mocno zbite pędzelki. Tutaj na przykład mam Boho Beauty 202. Jest to pędzel dosyć spory do blendowania, ale on jest mocno zbity, więc on nam nie rozniesie tego cienia wszędzie dookoła. Jak mnie swędzi. <laughs> Ale będzie miał moc, żeby nam ten cień wbudować, nie roznieść go wszędzie i lepiej się nam ten cień wtedy przyklei też. Przejdę tutaj do tego bordowego, pięknego cienia. On jest właśnie pigmentem prasowanym i ledwo go dotykam, bo wiecie, tutaj mamy maksymalną ilość pigmentu z mniejszą ilością zapychaczy, więc nie musimy tak dużo tego cienia dawać, jakbyśmy musieli na przykład właśnie robić to z cieniem. Zaczynam od najciemniejszego cienia, żeby dało się go tutaj nabudować, żeby on się najlepiej przyczepił i żebyśmy potem mogli go ewentualnie rozblendować czymś innym. Ja zazwyczaj zaczynam taki cień, widzicie? Czy wy to widzieliście? Ja ledwo dotknęłam tutaj tej powieki, a już mamy tak mocny pigment. No bo taka jest specyfika pigmentów prasowanych, panie. Wchodzimy tutaj na dole, troszeczkę, trzy ruchy i to samo na górze. Jak tutaj już troszeczkę tak wbiliśmy ten cień, to możemy zacząć go roznosić dalej, no ale wiecie, też nie aż tak, żeby na pół twarzy, no ale po prostu blenduję okrężnymi ruchami Perymetrze, tam gdzie już ten cień nałożyliśmy, żeby te granice już były troszeczkę lżejsze i delikatniejsze, zanim zaczniemy dokładać resztę tutaj tych cieni. Ten sam cień nałożę tutaj w wewnętrzny kącik i widzicie, tutaj miałam w pewnym momencie więcej tego cienia i on mi taką kreskę stworzył. I tą kreskę będzie nam ciężej rozblendować. I tutaj nałożyłam teraz więcej tego cienia i na pędzel, i na powiekę i tego cienia już nie ruszycie. Też to jest ta specyfika, że jak już nałożycie jakiś cień, będzie Wam go o wiele ciężej ruszyć, jeżeli to jest pigment prasowany, niż zwykły cień. Dlatego jeżeli gdzieś coś nałożycie za bardzo, no to wtedy tego nie rozblendujecie. Trzeba dobrze znać swoje pędzle, żeby wiedzieć, który pędzel zrobi Wam krzywdę, a który nie. Ten pędzel jest bardzo mocno zbity na środku, ale się rozcapierza. Dodaje nam pigment i zarazem rozblendowuje granice. Tymi bardzo mocno napigmentowanymi cieniami też nie zawsze musimy od razu rozblendowywać te granice, bo widzicie, tutaj już mamy bardzo, bardzo duży kształt. A jeżeli nałożylibyśmy go tylko tak troszeczkę, tak jak tutaj, nie wychodząc dalej, to możemy tą plamę koloru tutaj zostawić i skupić ją i rozblendować resztę delikatniejszym jakimś cieniem, jaśniejszym, żeby rozblendować go, ale nie roznieść na pół twarzy. Nałożyłam teraz ten cień w miejsca, w które chciałam i teraz możemy przejść do drugiego cienia. Przyznam się Wam do strasznej zbrodni. Nie jestem zodiakarą i ja nie wiem, jak się czyta znaki zodiaku po angielsku. W ogóle cała ta paleta się ciężko ją czyta. <laughs> Wiem tylko, że Pisces, czyli ryby to Pisces, no bo ja jestem rybami, ale jeżeli resztę wymawiam źle, to sorry zodiakary, nie zabijcie mnie, to nie jest takie oczywiste. Przejdziemy teraz do nieoczywistego koloru, czyli do koloru Libra, ponieważ jest to też pigment prasowany, a jakbyśmy użyli tego odcienia Don, to byłoby za łatwo. I tutaj też możemy się zastanowić, czy chcemy od razu wejść w bardzo mało zbity pędzel, czy w bardzo mocno zbity pędzel, nie? I tutaj to będzie miało taką zależność, jak daleko chcemy ten cień roznieść i w szczególności jak bardzo chcemy, żeby ten gradient był zaawansowany. Ponieważ jeżeli damy tylko taki zwykły, łatwy do opracowania cień, na przykład dalibyśmy właśnie ten i ten i tylko na przykład jakiś biały, żeby rozjaśnić jakieś elementy, to nie musimy się aż tak modlić, jakbyśmy chcieli przejść z tego cienia w ten cień, potem w ten i ten i ten i ten i wszystkie i kawałek po kawałku, no wtedy nam się tych powiek nie zmieści i musimy wtedy bardziej strategicznie podchodzić do tego blendowania. Przez to, że nie robimy jakiegoś takiego turbo skomplikowanego tego makijażu, no to ja przejdę do takiego pół na pół zbitego pędzla, troszeczkę bardziej niż tamten, żeby nie roznieść tak daleko tego makijażu, ale to wszystko się może zmienić. Przejdę do pędzla 2-2N, też z Boho Beauty, niesponsorowany, po prostu kocham ich pędzle najbardziej. No i do tego pięknego fioletowego odcienia. No błagam, toż ja to ledwo dotknął, a widzicie, ile go tu jest? Możecie się zastanowić, czy chcecie otrzepać ten cień, czy nie. Ja zazwyczaj pigmentów prasowanych nie oklepuję. Wchodzę i mam nadzieję na Na najlepsze. <laughs> I na początku też ten cień, w zależności gdzie ja go chcę, najpierw go tylko nakładam takim większym płatem koloru i dopiero na przykład tutaj blenduję od góry, żeby te cienie nam tutaj zmieszać. I to już wygląda dobrze, tylko no trzeba wiedzieć jak. <laughs> Bo jak nie wiecie jak, to se krzywdę narobicie. Wiem, byłam tam. Dokładam tego cienia więcej, no i tapuję go w tych przestrzeniach, żeby dobudować. Nakładam go trochę na ten bordowy, bo do niego będziemy musieli wrócić. I tutaj najważniejsze jest, żeby właśnie powracać do tych cieni, że nie możemy tylko jeden cień, drugi cień, trzeci cień, do widzenia, tylko pierwszy cień, drugi cień, pierwszy cień, drugi cień, pierwszy cień, drugi cień, trzeci cień, pierwszy cień, drugi cień, pierwszy cień, nie? I to nam bardzo wydłuża, ale daje o wiele lepsze efekty, ponieważ cieniami byśmy nie dali rady tego zrobić, nie? <laughs> Ja se tapam, tapam i zostawię to tak, jak jest, bo rozblenduję resztę go białym cieniem, którego niestety nie mamy tutaj w tej palecie. Mimo że jest piękna, nie jest to kompletna paleta, więc ja tutaj przejdę do białego pigmentu prasowanego z Anastasia Beverly Hills, Norvina, moja ulubiona paleta do niedawna. Bardzo dużym, bardzo nieprecyzyjnym pędzlem. Olbrzymim pędzlem wręcz. Kończy mi się, to jest mój ulubiony biały. Tutaj mamy Boho Beauty 2.15 Blending. Olbrzymi pędzel. No i jego nakładam. On się wszędzie osypie, ale nie martwcie się o to, bo biały możemy zawsze osypać. Jego tak tapuję, nakładam i blenduję teraz dookoła tego fioletu. Wiem, że wygląda to przerażająco, ale teraz the process. Omiatam wszystko to i zaczynam blendować. Bo jakbyśmy tego nie zrobili przy tym makijażu, to byśmy roznieśli ten fiolet wszędzie dookoła i potem byśmy to już tego nie wyczyścili. A tutaj tym białym, biały jest ciężkim, takim twardym pigmentem, więc on nam tu wszystko troszkę uspokoi. Tam, gdzie się osypał na brzęsy czy coś szkodzi. Oczyszczamy, wracamy do tego fioletu. Resztkę mam na pędzlu, nie dokładam więcej. I teraz zaczynam troszeczkę bardziej blendować, wchodząc i na ten biały, i na ten bordowy. Macham dookoła i przywracam tutaj troszeczkę tego pigmentu, którego zabraliśmy bielą. No i w tym momencie możecie powiedzieć, Boże, to wygląda, jakby ktoś ci dał w mordę i uciekł. No trochę tak. No macie rację, ale to wiecie, będzie dobrze. I teraz jak już mam to tak rozblendowane i ten bordowy cień nam tutaj z tego środka zniknął, wygląda tak to wszystko marnie, właśnie obicie jak śnieg, to czas wrócić do tego bordowego pierwszym pędzelkiem. Ten pędzel może być ciut za duży, ale może będzie ok. I jego nakładam tutaj tylko tapiącymi ruchami. Nie robię tutaj żadnego machania, tylko tapię, tylko wbijam pigment, przywracam go i dopiero teraz zaczynam troszeczkę okrągłe ruchy, ale nie Tak, tylko tak, że on jest dotknięty w jednym miejscu, ale miącham nim naokoło, ale ja nie przesuwam go nigdzie dalej. Bączek, były takie bączki, nie? W jednym miejscu on siedzi, a kręci się dookoła. To tak robimy tu. I możemy zacząć troszeczkę zmieniać te trajektorium pędzla. Boże, ja wam używam takich jakichś dziwnych, zaawansowanych słów, na które absolutnie nie ma tutaj potrzeby, ale ja nie wiem, jak to wytłumaczyć. Ja nie umiem polskiego, angielskiego też, ja nic nie umiem. Ech. I takimi no rysującymi ruchami teraz troszeczkę dalej przechodzę. W łatwy sposób odbudowaliśmy ten bordowy odcień. Ja to teraz wytnę i wrócimy tutaj do zewnętrznej granicy. Zrobimy przestępstwo. To może nie wyjść, a jak wyjdzie, to będzie super. Niestety nie jest to pigment prasowany, więc może nam to nie wyjść. Ale w tym momencie, jak mam to rozblendowane w ten sposób, to ja bym weszła w te zielenie i wpierdzieliła je tutaj na środkową część powieki. Boicie się, bo ja trochę tak. Ale to może później przestępstwo, na razie rozblendujmy tutaj. Przez to, że tam na tej zewnętrznej granicy naszego oka mamy o wiele więcej miejsca. I bazę możemy roznieść tutaj aż po same linie włosów i wszystko. I zresztą to też zrobimy. To tu już nie musimy się tak martwić, że nam zabraknie tego miejsca na blendowanie, nie? Jak tutaj. Więc i możemy zacząć wchodzić w o wiele większe pędzle. Jak czasami robię takie dzikie makijaże, to ja w te pigmenty prasowane to wsadzam pędzle do różu, nie? I tym cienie nakładam dookoła. No bo tutaj mamy tak małą tą przestrzeń, przynajmniej przy tym kształcie, który ja robię. No moglibyśmy wyjść tutaj na nos i zrobić sobie monobrew z cienia, ale no to już trochę za dziko chyba. No ale tutaj możemy nawalić zamiast podkładu. Podkład możemy zblendować potem na spokojnie sobie z tą bazą. Nie będzie wtedy i tak tragedii. Więc zabieramy to tu. Mamy ten cień jako tako nałożony, nierozblendowany. Szczerze Wam powiem, ja czasami nawet nie rozblendowuję tych cieni, tych najciemniejszych. Nawalam ten płac koloru, troszeczkę tam te boki jakoś przetrę, żeby nie było. I wwalam w to jakiś jaśniejszy cień i też coś z tego wychodzi. Wejdźmy w większy pędzel, taki sam jak ten, którym nakładliśmy biały, tylko to jest Hulu P36 w tym momencie, czyli też bardzo taki duży, fajny pędzelek. I nim wejdziemy do tego cienia Libra, czy Libra. Libra może, jak library. Wiecie, ja umiem angielski. Halloween, ale no mówię, z tymi znakami zodiaku i tak dalej, to nie jest takie oczywiste, nie? Że tam może być napisane jedno, może być to przeczytane zupełnie inaczej. Ja nie chcę się tego googlować, no nieważne. Mamy ten cień tutaj i wchodzę, ale nim wchodzę już też troszeczkę na ten bordowy, a nie tylko dookoła.
Żeby no, ten blend i złączenie tych kolorów w jeden gradient zaczęło nam się już troszeczkę wcześniej i wychodzę tym coraz dalej. I jak widzicie, no to się zachowuje pięknie, no nam się tworzą te gradienty same. Ten bordowy cień jest dosyć ciepłym odcieniem, a ten Libra jest bardzo, ale to bardzo chłodny. I tutaj i ten bordowy cień wydaje się o wiele chłodniejszy niż ten, bo one troszeczkę przyjmują od siebie tych kolorów, ale w inny sposób niż cienie. I no, to od razu wygląda w sumie dobrze. No ale żeby zrobić taki naprawdę niesamowity jakiś makijaż, no to musielibyśmy no, troszeczkę dłużej czasu jednak spędzić. No ja już to robię prawie godzinę. No i w 5 minut byśmy takiego makijażu nie zrobili. No nawet nie chodzi o kształt, tylko no ten blend i tak dalej. No ale to też jest no, kwestia wprawy. Są bardzo dzikie makijaże, które ja robię w godzinę, żebyście się zdziwili, jakie ja makijaże umiem zrobić w godzinę. I powrócę do tego poprzedniego pędzla dużego, rozczarzonego, tego samego jak ten, tylko z boho. No i ten biały cień nawalę tutaj teraz, na samą też granicę. Na koniec powracam jeszcze raz do tego bordowego. Skupiam go tutaj blisko tej dolnej powieki, środkowej powieki, ale zostawiam go w mniej więcej tak mało go tutaj na tym środku, ponieważ tam ja chcę dać ten zielony, to może nam nie wyjść. W szczególności to właśnie ten zielony nie jest pigmentem prasowanym, a cienie, przez to, że mają więcej różnych jakichś tam domieszek i tak dalej, no to one nie chcą się tak dobrze łączyć z kolorami, które do nich nie pasują. No ale spróbujemy. Jak wyjdzie gówno, to wyjdzie gówno, będziemy wiedzieli. Ha! To już Was nauczyłam, co miałam. Przejdę tutaj do pędzelka Hulu P30, no i tego cienia Decay. I czemu ja wchodzę w taki dziwny, ciemny zielony? Ponieważ chcę, żeby na mojej ruchomej powiece był ten odcień Chaos i błyszczące zielone cienie, żeby tutaj fajny taki kontrast tam się zrobił, żeby to nie był cały taki fioletowy makijaż. Zresztą taki makijaż w takich odcieniach już zrobiłam z 4 lata temu, nieważne. I ten odcień Chaos jest na kole koloru po prostu za daleko od tego bordowego, który tutaj mamy. I to nam się ładnie na pewno nie złączy. No to tutaj już to trochę trzeba wiedzieć, wiecie, <clears throat> mieć obeznanie, jaki kolor do siebie pasuje, jakie kolory możemy ze sobą połączyć, jakie nie. I tutaj nie jest tak, że łączymy różowy nawet z zielonym, czyli odcienie, które są bardzo, bardzo najdalej od siebie prawie jak się da. Tylko jeszcze do tego z bardzo ciemnym różowym, no bo ten bord, no to jest różowy, tylko ciemny. Więc tam by się zrobiło coś złego. Więc chcemy użyć cień przechodni, który mniej więcej będzie nam tutaj pasował do tego. Czyli przechodzę do ciemnego cienia. Czyli jak mamy dwa mocne... Ciekawe. Gdy mamy dwa mocne cienie, no to łatwiej będzie nam połączyć dwa ciemne cienie ze sobą, niż byśmy Złączyli ciemny niepasujący z jasnym niepasującym. Nie wiem, jak to Wam lepiej wytłumaczyć, bo się nie znam. I tutaj nam się tworzy no takie troszeczkę czarne błotko, bo już mamy tutaj tyle jakichś takich rzeczy. Jeżeli to się nam bardzo źle będzie wyglądać, to tam czarny po prostu jakiś damy. Ale przez to, że ten pędzel jest tak mocno zbity, no to nakładam tutaj dużą tą część tego pigmentu, no i tylko w jakiś sposób próbuję te cienie ze sobą złączyć. Ale przez to, że właśnie mamy ten zielony, ciemny i ten bordowy, no to coś, co nam się tutaj stworzyło, wygląda jak taki no ciemny, szary. Więc powracam do tego bordowego, żeby to jakoś odbudować tutaj ten bordowy i złączyć go razem z tym zielonym, więc nakładam go trochę nad. I fajnie to wygląda, trochę jak taka smoła, ale lekka plama nam się tutaj zrobiła, no ale trudno. I teraz jak już mamy go tu, jest on troszeczkę za głęboko, nie chciałam, żeby on był aż tak głęboko, no ale trudno. No to takim samym rodzajem pędzla jak ten z Hulu P30, to jest akurat Boho Beauty komunikatywnie K9, on wygląda tak samo. To była limitowana kolekcja, ale na pewno coś takiego tam będzie. No to teraz przejdę do tego cienia Chaos. Jest taka piękny, zgniły, mocno. To czy to jest pigment? Nie, to też jest cień. Ciekawe. Zastanawia mnie, czym to się dokładnie różni, jakby co, czemu ten jest, mimo tego, że jest bardzo napigmentowany, czemu to jest cień, a nie pigment, na pewno to jest jakaś, wiecie, techniczna rzecz. No ale piękny. I ten cień to już tylko wprasowuję, tylko tapię. Już na ten zielony też ciemny, który tam mieliśmy, żeby tego nie roznieść, żeby to mocno zagruntować, wbić powiekę i dopiero po chwili zaczynamy blendować na boki. Ale to śmiesznie wygląda. Niestandardowo. I ten do samej krawędzi nałożę. I widzicie, to jest taka fajna sprawa, że jak robimy odcięcia, jeżeli chcemy bardzo mocno kontrastujące cienie ze sobą użyć, no to jeżeli coś wytniemy, tak jak ja tutaj wycięłam ten cut crease taki ten, to możemy je jeden obok drugiego, nie musimy się tutaj o to martwić, więc jeżeli chcemy użyć bardzo kontrastujące kolory, no to po prostu je odcinamy od siebie jeden od drugiego. I nie ma kłopotu wtedy, nie? No ale czasami ja lubię robić jakieś takie, no tutaj taki brud żeśmy zrobili. Nie wiem, na coś takiego ochotę to też można zrobić. Trzeba tylko wiedzieć jak. I wygląda to fajnie. No tutaj te wewnętrzne kąciki zostawiam czyste, bo tam dam biały. Tutaj już chodzę o wiele bardziej precyzyjnym, zbitym pędzlem. To jest 224N z Boho. Biały pigment. No i też go wbijam tutaj. Fajnie jakbym użyła tutaj farbki, żeby ten biały się fajnie nam wybił, ale nie chce mi się teraz na takie eksperymenty aż tutaj wchodzić, więc go nakładam tutaj. Ja bym jeszcze dała żółty jakiś odcień tutaj obok tego Zielonego, bo to by nam fajnie wyglądało. Kocham dodawać żółty w makijażu, kocham po prostu. Tak samo ten biały, w ogóle go nie otrzepuję, bo wtedy go nie będzie widać. Tu musimy dużą mieć ilość tego pigmentu w takich niektórych odcieniach, wiecie, białych, pastelowych i po prostu je wbijamy, bo one i tak nam się troszeczkę wytracą. No i nakładam go tutaj. Łączę go jakoś tak od góry, żeby ten łuk brwiowy był czysty, ale tu widzicie, tu nam się zrobił taki trochę brzydki siniak. No ale tutaj trudne kolory, mieszaliśmy różne formuły tych cieni. No to mogło nam coś troszeczkę nie wyjść. Zawsze możemy wrócić na przykład do tego fioletu, który mieliśmy. Delikatnie i go przywrócić. Ciekawe. <laughs> Ekstra to wygląda. Tym samym cieniem, którym nakładałam ten biały, wejdę do żółtego odcienia, tutaj akurat odcień B2, odrobinę go akurat otrzepuję i nakładam go na samym końcu tego zielonego Chaos i tego białego, żeby tak troszkę ten makijaż ocieplić tutaj w wewnętrznym kąciku. Zrobić większy gradient niż samej bieli do zieleni i to nam zrobi coś takiego ciekawego. Ekstra. Szczerze to nie spodziewałam się, że będzie tak spoko wyglądać ten makijaż. W sensie jest turbo dziki, ale fajnie to wygląda. I tak, trzeba będzie przejść do błysków. To Wam pokażę, zaaplikujemy razem. O błyskach to jest, wiecie, zupełnie inna część i to też tam znajdziecie w kursie makijażu, ale tutaj z tymi nie trzeba się nic za bardzo bawić, je możemy nakładać prosto na skórę. Całą taką dużą dziurę. <laughs> Kocham, jak rymuję tak kompletnie z dupy. Fajną sobie tę zasłonkę kupiłam. Dwa mnie tu kuszą. Pierwszy, co mnie kusi, to jest ten Agni, a drugi to jest Dissonance. Widzicie, to nie są jakieś magiczne słowa, ja wiem, jak przeczytać. Chcę, żeby mi choć trochę pasowały, więc spróbujmy obydwa. Bardzo podobny. Ale ten odbija na różowo. To może go. Często jak nie wiem, jaki cień błyszczący dać, to po prostu biorę go na palec, przykładam sobie do powieki i sprawdzam, który będzie fajniejszy. I chyba ten taki, co na różowo poświatuje, będzie fajniejszy, no bo będzie nam pasował tutaj do całej tej historii, co mamy na kolorystycznej, co mamy na powiece, no bo na powiece też mamy jakieś takie, wiecie, w róże wpadające rzeczy. No to przejdźmy do cienia Agni. Glam Brush 0113 wezmę, sztuczny pędzel, syntetyczny.
Kiedy kupiliśmy wodę?
Wczoraj. Ale silikonowym pędzelkiem będzie lepszy efekt, paluchem będzie jeszcze lepszy. Czasami nakładam najpierw jakimś takim tulem, żeby sprawdzić, żeby nie zaszaleć za bardzo, no bo paluchem to jednak na pół twarzy nałożymy. To jest silikonowy aplikator właśnie do pigmentów z Many Brushes, Many Lashes. Przepiękny, wielowymiarowy kolor, chociaż nie wiem, czy ten full matte mi się bardziej nie podobał. Nałóżmy paluchem. O tak, paluchem is the way to go, ale to ma. Wow, ale to jest wielowymiarowy błysk. Tak zielony, tak różowy, o matko.
Wow, ekstra. No i co, kochani, skończyłam mój makijaż, wygląda w ten sposób. Mam nadzieję, że ten tutorial Wam się spodobał i przyda, że nauczyliście się czegoś więcej odnośnie blendowania i pigmentów i tak dalej. Zapraszam Was gorąco do playlisty kurs makijażu, bo tam mam bardzo dokładne tutoriale takie no, kursowe, jak się nauczyć malować, więc może Wam to objaśni więcej jakichś takich zagadnień, których nie powiedziałam Wam tutaj, no bo to są już techniki troszeczkę bardziej zaawansowane, więc możecie po prostu jakiś tam niuansów nie znać, które dowiecie się tam. No i mam nadzieję, że coś Wam się spodobało, coś Wam się przydało. No, jest mi bardzo niezmiernie przykro, ponieważ jest 23:37 i ja muszę ten makijaż zmyć. Tak, pomalowałam się tylko dla Was. I jest mi smutno, bo jest piękny ten makijaż. Dawno się nie malowałam, no bo byłam w szpitalu. Nie malowałam się w taki sposób chyba z miesiąc już, no bo nie miałam humorku trochę. <laughs> A teraz wracam do pracy, <laughs> więc znowu nie będę mieć humorku. Ale no, ja jestem zachwycona, no jest to niestandardowy makijaż, za dużo gadam, nikogo to nie interesuje. Kochani buziaczki, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia wkrótce. A jeżeli chcecie zobaczyć więcej filmów jak ten, to proszę nacisnąć guzik, bo to wszystko jest za darmo. <laughs> I do zobaczenia wkrótce. W sensie krzyżyk, plusik, to ja.